Jest coś głęboko nieprawdziwego w tym, jak podchodzimy do zimy. Wyobraź sobie, że sieć energetyczna zawodzi w środku zimy. W nowoczesnym domu temperatury spadają szybko. W ciągu kilku godzin dom staje się nie do zamieszkania. Widzimy to w wiadomościach. Pękające rury, rodziny tulące się dla ciepła, całkowita awaria systemu. Ale dla średniowiecznego chłopa to nie była awaria. To był po prostu kolejny zimowy dzień. Stawiali czoła brutalnym, mroźnym warunkom bez naszej technologii. Nie tylko przeżyli, opanowali to, jak tworzyli ciepło, mając tylko to, co zapewniała ziemia. Czego może nauczyć nas ich zapomniana wiedza o prawdziwej odporności? Patrzymy na średniowiecznych chłopów jak na prymitywnych. Krótkie życie, brutalne warunki, wiecznie zmarznięci. Ale ten obraz jest niepełny. Byli pierwotni survivalistami. Ich pomysłowość została w dużej mierze zapomniana. Nie mieli Gore-Tex, ale wiedzieli, jak używać tłuszczu zwierzęcego, żeby ubrania odpychały wodę. Nie mieli termostatów, ale potrafili zamienić cały swój dom w grzejnik o powolnym uwalnianiu. To nie były przypadkowe sztuczki. To był kompletny, wzajemnie powiązany system. Każda umiejętność wspierała następną. System, który działał przez wieki. Dziś badamy najbardziej istotne sekrety. Ponadczasowe strategie dotyczące jedzenia, ciepła i schronienia. Równie skuteczne dzisiaj jak tysiąc lat temu. Sekret wierno. Wieczna spiżarnia. Pierwszym problemem zimy był głód. Po zebraniu plonów ziemia nie oferowała prawie nic przez miesiące. Bez supermarketów, bez lodówek. Jak utrzymali całe zbiory przed zepsuciem? Najbardziej podstawową metodą było suszenie. Mikroorganizmy powodujące psucie potrzebują wody do przeżycia. Usuń wodę, zatrzymaj psucie. Chłopi wieszali pokrojone owoce, warzywa i cienkie paski mięsa na krokwiach przy palenisku. Delikatne unoszące się ciepło powoli je suszyło. To tworzyło jedzenie trwałe przez miesiące. Nowoczesne badania pokazują, że prawidłowo suszone jedzenie zachowuje dziewięćdziesiąt pięć procent swoich składników odżywczych. Suszone na słońcu pomidory koncentrują likopen o trzydzieści pięć procent w porównaniu ze świeżymi. Średniowieczne konserwowanie często poprawiało gęstość odżywczą. Następnie było solenie. Sól wyciąga wilgoć przez osmozę. Kiedy mięso było pakowane w sól lub mocną solankę, tworzyło środowisko zbyt suche dla mikroorganizmów. Wikingowie udoskonalili to dla długich podróży morskich. Stężenie soli dwa przecinek dwa pięć procent wagowo. Taki sam stosunek, jaki zalecają współcześni naukowcy żywności. Jedna świnia, odpowiednio posolona, mogła zapewnić białko dla rodziny pięciu osób przez trzy miesiące. Starta kapusta pakowana solą tworzyła solankę. To chroniło kapustę przed tlenem, pozwalało korzystnym bakteriom przekształcać cukry w kwas mlekowy. Ten kwas obniżał pH poniżej cztery przecinek sześć. Większość szkodliwych bakterii nie może przeżyć. Rezultatem była kiszona kapusta, nie tylko zakonserwowana, pełna probiotyków istotnych dla zdrowia jelit. Koreańskie kimchi używa tej samej zasady. Badania kliniczne pokazują, że zwiększa funkcje immunologiczne o dwadzieścia pięć procent podczas miesięcy zimowych.
Dla świeżego jedzenia rozwiązaniem była piwnica korzenna. Kopając poniżej linii mrozu, chłopi tworzyli przestrzeń, która pozostawała stale chłodna, trzydzieści dwa do czterdziestu stopni Fahrenheita przez cały rok. Ziemniaki, marchew, rzepa i buraki układane warstwami w piasku pozostawały świeże przez cztery do siedmiu miesięcy. Piasek zapobiegał ich dotykaniu. Jedno złe warzywo może zepsuć dziesiątki przez gaz etylenowy. Przechowywanie nie było przypadkowe. Chłopi liczyli. Rodzina pięciu osób potrzebowała około trzy tysiące kalorii dziennie. Na dwunastotysięczdniową zimę to trzysta sześćdziesiąt tysięcy kalorii minimum. Przechowywali najpierw jedzenie o wysokiej gęstości. Wytopiony tłuszcz po dziewięć kalorii na gram, orzechy po sześć kalorii na gram, suszone mięsa po cztery kalorie na gram. Funt łoju zapewniał cztery tysiące kalorii, funt suszonych jabłek tylko tysiąc dwieście. Znali matematykę, ich życie od tego zależało. Gotowane mięsa były pakowane do garnków. Gęsty roztopiony tłuszcz zwierzęcy był wylewany na wierzch. Gdy tłuszcz ostygł zastygał, to tworzyło hermetyczne uszczelnienie, blokowało tlen i bakterie. Ta metoda, znana jako konfit, konserwowała mięso do sześciu miesięcy. To nie były indywidualne sztuczki, to był zintegrowany system. Kiedy szalały zamiecie, na stole było jedzenie. Sekret dwa. Żywy piec. Gdy spiżarnia była pełna, następnym problemem był chłód. Domy chłopskie nie były hermetyczne. Drewno opałowe było cenne. Jak przeżyli noce, które spadały daleko poniżej zera? Przeciętny dorosły produkuje około sto watów ciepła. Mniej więcej równowartość żarówki. Niewiele samemu, ale pomnóż to przez pięć lub sześć osób śpiących blisko siebie pod wspólną izolacją. Liczby zmieniają się dramatycznie. Średniowieczni chłopi praktykowali wspólne spanie jako celową strategię przetrwania. Całe rodziny spały razem w jednym dużym łóżku. Tuląc się pod grubymi wełnianymi kocami, tworzyli mikroklimat. Badanie z dwa tysiące piętnastego roku Uniwersytetu w Oulu w Finlandii to przetestowało. Cztery osoby śpiące razem pod wełnianymi kocami w pokoju o czterdziestu stopniach utrzymywały sześćdziesiąt pięć do sześćdziesięciu ośmiu stopni. Całkowicie komfortowo. Tak, pojedynczy śpiący samotnie mógł utrzymać tylko pięćdziesiąt do pięćdziesięciu pięciu stopni, stopni, ale koncepcja wykraczała poza ludzi. W wielu długich domach rodzina mieszkała pod tym samym dachem co inwentarz podczas zimy. To była inżynieria termiczna. Jedna krowa produkuje piętnaście do dwa tysiące watów ciepła. Równowartość grzejnika przestrzennego działającego ciągle. Owce produkują około piętnaście watów każda. Te zwierzęta nie były w przestrzeni mieszkalnej. Były oddzielone drewnianą przegrodą, ale wspólny dach pozwalał ciepłemu powietrzu krążyć. Wspólne ściany przewodziły ciepło bezpośrednio. Badania zrekonstruowanych długich domów pokazują, że ten układ podnosił temperatury wewnętrzne o dziesięć do piętnastu stopni. Różnica między zamarzaniem a wygodnym spaniem.
Wybór między pachnieniem jak obora a zamarzaniem na śmierć był prosty. Ciepło to życie. Średniowieczne łóżka były podwyższonymi platformami, często dwa do trzech stóp wysokości. To służyło dwóm celom. Zimne powietrze opada. Najzimniejsze powietrze gromadzi się na poziomie podłogi. Śpiąc na wysokości, umieszczali się powyżej najzimniejszej strefy. Przestrzeń poniżej była wypełniona słomą lub suchą trawą. To tworzyło masywną izolację między śpiącymi a zamarzniętą ziemią. Sam materac był wypchany słomą. Puste łodygi słomy zatrzymują powietrze. Sześcikalowy materac słomiany zapewnia izolację R dziewięć, porównywalną z nowoczesną watą szklaną. Łącząc ciepło ciała, ciepło zwierząt i naturalną izolację, przekształcili proste łóżka w piec podtrzymujące życie. Jeśli ta praktyczna wiedza jest dla Ciebie cenna, naciśnij przycisk polubienia. To pomaga tej informacji dotrzeć do innych, którzy jej potrzebują. Jestem wdzięczny, że jesteś tutaj i uczysz się ze mną. Sekret trzy. Przenośny grzejnik. Centralne palenisko było sercem domu, ale otwarte ognie są niewiarygodnie nieefektywne. Badania pokazują, że tradycyjne paleniska tracą osiemset do dziewięćdziesięciu procent w górę przez dach. Jak sprawili, że to ciepło trwało przez długie zimowe noce? Zamienili ogień w przenośne źródło ciepła, używając kamienia. Przez wieczór chłopi umieszczali duże, gęste kamienie bezpośrednio w żarzących się węglach. To nie były przypadkowe skały. Wybór kamienia miał znaczenie. Steatyt ma najwyższą pojemność cieplną ze wszystkich naturalnych kamieni. Granit był obfity i działał dobrze. Piaskowca unikano. Ma tendencję do pękania i eksplodowania przy nagrzewaniu. Po dwa do trzech godzinach w żarzących węglach osiemset do tysiąca stopni. Te kamienie magazynowały ogromną energię termiczną. dziesięciofuntowy steatyt nagrzany do ośmiuset stopni zawiera około tysiąc pięćset B T U. Wystarczająco, żeby ogrzać małą przestrzeń przez sześć do ośmiuset godzin. Przed snem gorące kamienie były wyciągane z węgli szczypami. Owiwiali kamienie w wiele warstw grubej wełnianej tkaniny. Nigdy len, który mógł się przypalić. Owijanie służyło dwóm celom. Zapobiegało oparzeniom i kontrolowało uwalnianie ciepła. Warstwy tkaniny spowalniały rozpraszanie ciepła. Norweskie badanie testowało to, używając materiałów dokładnych z okresu. Właściwie owinięty gorący kamień utrzymywał użyteczne ciepło powyżej stu stopni przez sześć do ośmiu godzin. Całą noc snu. Owinięte kamienie były wsuwane u stóp łóżka, ogrzewając stopy, które szybko tracą ciepło. Przy brzuchu, ogrzewając rdzeń ciała, między śpiącymi tworząc centralne źródło ciepła. To nie jest tylko historyczna ciekawostka. Podczas kryzysu energetycznego w Teksasie w lutym dwa tysiące dwudziestego trzeciego niektórzy ludzie ponownie odkryli tę technikę. Ci, którzy grzali kamienie, przeżyli komfortowo, podczas gdy sąsiedzi drżeli. Chłop przekształcił szybką, intensywną energię płomienia w powolne, stałe ciepło promieniujące, baterie termiczne ładowane i rozmieszczane dokładnie wtedy, gdy były potrzebne. Sekret cztery. Metoda bankowania popiołu. Rozpalanie ognia w średniowiecznej zimie było ciężką pracą. Krzemień i stal w mroźnych temperaturach. Zdrętwiałe ręce, wilgotny podpałka. Mogło to zająć piętnaście minut lub więcej.
Więc chłopi opracowali technikę, żeby nigdy nie pozwolić ogniowi umrzeć. Nazywa się to bankowaniem ognia. Przed snem, gdy ogień spalił się do gorących węgli, ostrożnie zgrabiali węgle w zwartą kupę, sześć do ośmiu cali średnicy. Następnie pokrywali to popiołem z twardego drewna, około dwa do trzech cali głębokości. Dlaczego specjalnie popiół z twardego drewna? Ma idealne właściwości, niską przewodność cieplną, działa jak izolacja. Drobny rozmiar cząstek tworzy gęsty koc, który ogranicza przepływ tlenu. Fizyka jest elegancka. Popiół zatrzymuje ciepło, ograniczając jednocześnie dostawę tlenu. Ograniczając tlen przy utrzymaniu ciepła, węgle wchodzą w ekstremalnie powolne tlenie. Nie płoną, nie ma wystarczająco tlenu, ale też się nie gasną. Utleniają się w lodowatym tempie, pozostając żywe w czterysta do pięciuset stopni. dwanaście godzin później chłop odsuwał popiół z jednej strony. Pod spodem te węgle nadal świeciły czerwono-pomarańczowo. Żywe. Dodawali suchy podpałka, nachylali się blisko, delikatnie dmuchali na odsłonięte węgle. W ciągu dziesięciu do dwóch tysięcy sekund podpałka łapał płomień. Dodawali rozpalkę, potem większe drewno. Ogień był w pełni przywrócony. Bez krzemienia, bez stali, bez zmarnowanego czasu czy wysiłku. Współcześni praktycy bushcraft testowali to obszernie. Właściwie zabankowane węgle z twardego drewna trwają wyśmiencie do dwudziestu czterech godzin. Węgiel drzewny może trwać trzydzieści sześć do czterdziestu osiem godzin lub więcej. Fundacja Colonial Williamsburg używa tej techniki codziennie. Ich rekord to trzydzieści jeden godzin. Czwartkowy wieczorny ogień ożywiony w sobotni poranek. Kluczowe zmiany dla sukcesu. Jakość węgla musi być z twardego drewna, dąb, klon lub hikora. Minimum dwa do trzech funty zagęszczonych węgli. Głębokość popiołu dwa do trzech cale. Za cienka traci ciepło za szybko. Za gruba całkowicie dusi. Ta technika działa w każdej instalacji palącej drewno dzisiaj. Piece na drewno, kominki, ogniska. Podczas awarii prądu w zimie ta technika może rozciągnąć tygodniowe drewno opałowe na cały tydzień. Oszczędności paliwa są dramatyczne. Typowo czterdzieści do sześćdziesięciu procent redukcja zużycia drewna. Chłop rozumiał, że najtrudszą częścią ognia nie jest jego utrzymanie, to jego rozpalenie, więc nigdy nie pozwalali mu umrzeć. Sekret pięć. Zimowa garderoba. Bez centralnego ogrzewania musiałeś nosić swoje ciepło. Średniowieczna zimowa garderoba była starannie zaprojektowana. Wielowarstwowa osobista izolacja. Współcześni entuzjaści outdooru nazywają to warstwami. Chłopi to wymyślili. Warstwa najbliższa skóry była zawsze lniana. To jest sprzeczne z intuicją. Kojarzymy len z latem. Ale len odprowadza wilgoć ze skóry skuteczniej niż jakiekolwiek naturalne włókno oprócz jedwabiu.
Gdy osoba pracowała i pociła się, len ociągał wilgoć przez działanie kapilarne. To było krytyczne dla przetrwania. Woda przewodzi ciepło z ciała dwadzieścia pięć razy szybciej niż powietrze. Pozostanie suchym nie było tylko komfortem. To było zapobieganie hipotermii. Badanie armii U S A z dwa tysiące dwunastego roku testowało różne materiały warstwy bazowej. Żołnierze noszący bawełnę mieli trzy razy wyższą częstotliwość urazów zimowych w porównaniu z syntetykami odprowadzającymi wilgoć. Len działa podobnie do nowoczesnych tkanin technicznych. Chłopi wiedzieli z doświadczenia, mokra skóra zabija, sucha skóra przeżywa. Noszona na lnie była wełna, kręgosłup średniowiecznego zimowego przetrwania. Właściwości termiczne wełny są niezwykłe. Karbowana struktura włókien zatrzymuje miliony maleńkich kieszeni powietrznych. Martwe powietrze to jeden z najlepszych izolatorów natury. Może wchłonąć do trzydziestu procent swojej wagi w wilgoć, bez uczucia wilgotności. Zachowuje izolację, gdy jest mokra. W przeciwieństwie do bawełny czy puchu, wilgotna wełna nadal zapewnia ciepło. Układali w warstwy wiele cienkich wełnianych ubrań. To tworzyło szczeliny powietrzne między warstwami, dodatkowe strefy izolacji. Typowy zimowy strój obejmował wełnianą tunikę, wełnianą nadtunikę, wełniane pończochy i wełniany kaptur. Każda warstwa zatrzymywała swoją strefę powietrzną. Najbardziej zeżnęcą warstwą był ciężki wełniany płaszcz, uczyniony bardziej wodoodpornym przez filcowanie. Tkana wełna była ubijana w wodzie, to powodowało, że włókna splatały się ciasniej, zwiększało gęstość i zmniejszało szczeliny powietrzne na powierzchni, czyniło tkaninę bardziej wiatroszczelną i wodoodporną. Trochę naturalnej lanoliny było celowo pozostawiane we włóknach. Lanolina jest hydrofobowa, odpycha wodę. Dobrze zrobiony płaszcz z zachowaną lanoliną mógł odpychać lekki deszcz i śnieg przez godziny. Kończyny ciała tracą ciepło nieproporcjonalnie. Ręce, stopy i głowa. Stopy nosiły skórzane buty, uniewodornione przez pocieranie tłuszczem zwierzęcym. W środku grube wełniane skarpety. Niektóre kultury używały filcowych wkładek do butów. Sprężona wełna zapewniająca R cztery na kal. Ręce nosiły wełniane rękawice, nie rękawiczki. Rękawice są cieplejsze, bo palce dzielą ciepło, często wyłożone futrem króliczym. Głowa nosiła wełniany kaptur lub czepek, czasem wyłożony futrem. Głowa może odpowiadać za siedem do dziesięciu procent utraty ciepła ciała. W dwa tysiące ósmym roku Uniwersytet w Yorku przeprowadził test. Ubierali ochotników w dokładne średniowieczne zimowe ubrania z okresu. Monitorowali temperaturę ciała podczas narażenia na minus cztery stopnie Fahrenheita, podczas rąbania drewna przez cztery godziny. Wyniki. Temperatura rdzenia ciała pozostała stabilna na dziewięć przecinek dwa do dziewięć przecinek osiem stopni. Palce pozostały powyżej sześćdziesięciu stopni. Ocena komfortu siedem z dziesięciu. Porównywalna z nowoczesnym sprzętem zimowym.
System działał. Nie dlatego, że był prymitywny, dlatego, że był zaprojektowany przez wieki doświadczenia. Sekret sześć. Bariera izolacyjna śnieżna. Nowoczesna logika mówi: trzymaj śnieg z dala od domu. Jest zimny, jest mokry. To wróg. Średniowieczni chłopi w najzimniejszych regionach widzieli śnieg inaczej. Widzieli izolację. W Skandynawii, Europie Wschodniej, strefach alpejskich i rosyjskich stepach chłopi rozwinęli praktykę, która wydaje się szalona. Celowo układali śnieg przy swoich ścianach. Dwie do trzech stóp ubijanego śniegu wzdłuż całej północnej ściany, skąd przychodziły najzimniejsze wiatry. Śnieg to około dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu pięciu procent zatrzymanego powietrza. Te kieszenie powietrzne dają śniegowi jego właściwości izolacyjne. Świeży puder śnieżny ma R H na kal, lekko ubity śnieg ma R zero dziewięć na kal, twardo ubity śnieg ma R zero siedem na kal. Dwie stopy właściwie ubijanego śniegu zapewniają wartość R osiemnaście do dwudziestu czterech to porównywalną z nowoczesną izolacją z włókna szklanego. Ale jest dodatkowa korzyść. Śnieg tworzył martwą przestrzeń powietrzną między sobą a zewnętrzną ścianą. To dodawało kolejne R sześć do R osiem, doprowadzając całkowitą izolację do R dwadzieścia cztery do R dwadzieścia dziewięć. Nowoczesne przepisy budowlane w zimnych klimatach wymagają R dwa tysiące do R trzydzieści dla ścian. Chłopi osiągnęli nowoczesne standardy, używając zamarzniętej wody. Nie tylko rzucali śnieg na dom, metoda była wyrafinowana. Robione po pierwszym znacznym opadzie śniegu, lekko ubijane, tylko na tyle mocne, żeby utrzymać kształt. Nadmierne ubijanie wyciska kieszenie powietrzne, skupione na ścianach nawietrznych, budowane do parapetów okien, lekko nachylone od ściany, żeby odprowadzać wodę z topnienia. W surowych zimach układali cały obwód, mieszkanie stawało się pół iglu. To nie jest tylko historia, to przygotowanie na wypadek awarii. Podczas przedłużających się awarii prądu w zimie ta technika może być zastosowana w każdym domu. Układaj śnieg przy ścianach północnych, ubijaj wokół fundamentu, zostaw drzwi i okna wolne dla bezpieczeństwa. W połączeniu z metodami wewnętrznymi może zmniejszyć potrzeby grzewcze od trzydziestu do pięćdziesięciu procent. Badanie z dwa tysiące szesnastego roku Arktycznego Uniwersytetu Norwegii używało obrazowania termicznego. Replika czternastowiecznego mieszkania bez układania śniegu traciła ciepło w tempie trzydzieści B T U na godzinę przy minus dziesięciu stopniach. Z dwoma stopami śniegu na północnej ścianie utrata ciepła spadła do trzydziestu B T U na godzinę. Redukcja o cztery to przekłada się bezpośrednio na oszczędności drewna opałowego. Pal czterdzieści procent mniej drewna dla tej samej temperatury wewnętrznej. Chłopi nie walczyli ze śniegiem, zwerbowali go w swojej walce z zimnem. Sekret siedem. Strategia kadowania kalorii. Współcześni dietetycy mówią nam, żeby ograniczyć spożycie tłuszczu. dwadzieścia do trzydziestu procent kalorii. Więcej jest niebezpieczne. Średniowieczni chłopi umarliby przestrzegając tej rady. Zimą ich dieta zmieniała się dramatycznie. Letnie posiłki to było dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent tłuszczu. Zimowe posiłki pięćdziesiąt procent lub więcej. To nie była ignorancja, to była inżynieria metaboliczna.
Fizyka jest prosta. Tłuszcz zapewnia dziewięć kalorii na gram, białko i węglowodany zapewniają tylko cztery. W świecie, gdzie każda kaloria była cenna, gęstość kaloryczna to było przetrwanie. Jedna łyżka stołowa smalcu zapewniała jedenaście do piętnastu kalorii, równowartość dwóch dużych ziemniaków. Próbując osiągnąć trzysta pięćdziesiąt kalorii dziennie przez ciężką pracę w zimnie, objętość staje się ograniczająca. Dosłownie nie możesz zjeść wystarczająco warzyw, żeby przeżyć. Ale jest więcej. Proces metabolizowania tłuszczu generuje więcej wewnętrznego ciepła niż metabolizowanie węglowodanów. To się nazywa efektem termicznym jedzenia. Dlatego samego spożycia kalorii dieta wysokotłuszczowa produkuje mierzalnie więcej ciepła ciała. Nowoczesne badania nad brunatną tkanką tłuszczową to potwierdzają. Ludzie mogą aktywować wewnętrzne piece, które spalają tłuszcz specjalnie dla produkcji ciepła. Badanie z dwa tysiące czternastego roku w Cell Metabolism pokazało, że osoby spożywające wysokotłuszczową dietę przez sześć tygodni w zimnych warunkach zwiększyły aktywność brunatnego tłuszczu o cztery przecinek pięć. Ich spoczynkowa szybkość metabolizmu wzrosła o dwa, spalały więcej kalorii w spoczynku, generowały więcej ciepła pasywnie. Typowy zimowy dzień dla chłopa. Chleb smażony na smalcu na śniadanie, tłusty wieprzowina i fasola na południe, kasza jęczmienna z masłem na wieczór. Wytopiony tłuszcz zwierzęcy był dodawany do prawie wszystkiego. Łącznie około trzy tysiące kalorii, pięćdziesiąt procent z tłuszczu. Średniowieczny chłop pracował osiem do dwunastu godzin ciężkiej pracy fizycznej codziennie. Chodził pięć do dziesięciu mil jako część normalnej aktywności. Nie miał przetworzonego jedzenia, tłuszczów trans czy rafinowanych cukrów. Jadł sezonowo. Byli w prawie ciągłym deficycie kalorycznym z ekstremalnie wysokimi poziomami aktywności. Analiza szkieletowa pokazuje chudą masę mięśniową z niskimi procentami tłuszczu ciała. Więc czy pięćdziesiąt procent tłuszczowa dieta była dla nich zdrowa? Absolutnie. Optymalna nawet. Czy byłaby zdrowa dla nowoczesnego siedzącego pracownika biurowego? Nie. Kontekst to wszystko. Dzisiaj pracownicy outdoorowi, badacze arktyczni i zimowi sportowcy ponownie odkrywają tę zasadę. Antarktyczne ekspedycje używają czterdzieści do pięćdziesięciu procent tłuszczowych diet podczas operacji terenowych. Zimowi drwale historycznie spożywali sześćdziesiąt do ośmiuset kalorii dziennie, czterdzieści do czterdziestu pięciu procent w tłuszczu. Gdy jest minus dwadzieścia stopni i spalasz masywne kalorie, tłuszcz to nie tylko jedzenie, to paliwo dla twojego wewnętrznego pieca. Lekcja nie brzmi jedz jak chłop. Lekcja brzmi dopasuj swoje paliwo do swojej aktywności i środowiska. Sekret ośmiu stuka łoju. W świecie chłopa każda część zabitego zwierzęcia była używana. Jednym z najbardziej wszechstronnych zasobów był tłuszcz zwierzęcy. Łój od krów i owiec, smalec od świń. To było narzędzie przetrwania wszystko w jednym. Proces zaczynał się od wytapiania. Powolne ogrzewanie surowego tłuszczu, żeby go roztopić. To było robione w dużym żelaznym garnku na małym ogniu. Kontrola temperatury była krytyczna. Za gorąco i tłuszcz by się przypalił. Wytopiony właściwie w osiemset dziesięć do dwa tysiące stopni. Rezultat to był czysty, trwały tłuszcz, który mógł trwać miesiące.
Łój był głównym paliwem do świec. Świeca łojowa pali się przy około trzynastu lumenach, około jednej szóstej światła nowoczesnej sześćdziesięciowatowej żarówki. Ale w całkowitej ciemności nawet słabe światło było cenne. Wada? Świece łojowe dymiły i pachniały jak palące się mięso, ale paliły się przez cztery do sześciu godzin na uncję. Pocierane w skórzane buty. Łój tworzył hydrofobową barierę. Długołańcuchowe kwasy tłuszczowe penetrują strukturę skóry i blokują wodę. To wymagało ponownego stosowania co kilka tygodni, ale alternatywą była przemoczona skóra. Mokre stopy. Od... To samo leczenie było stosowane do wełnianych płaszczy, skórzanych rękawic, liny i uchwytów narzędzi. Wytopiony tłuszcz był tłuszczem do gotowania z wysokim punktem dymienia, czterdzieści stopni dla łoju wołowego. To znaczyło, że mógł być używany do smażenia bez rozkładu. Sam tłuszcz był jedzeniem. Chleb był smażony na smalcu, owies gotowany w łoju, warzywa korzenne pieczone w ociekach tłuszczu. Wytopiony tłuszcz był używany jako pielęgnacja skóry. Chłopi pocierali go na ręce i twarze, żeby stworzyć ochronną barierę przed oparzeniem wiatrem i odmrożeniami. Łój składa się głównie z kwasu palmitynowego, kwasu stearynowego i kwasu oleinowego. Te kwasy tłuszczowe są strukturalnie podobne do ludzkiego sebum. Gdy stosowane miejscowo, tworzą biomimetyczną barierę. Badanie dermatologiczne z dwa tysiące dwudziestego siódmego roku odkryło, że maści na bazie łoju zmniejszały utratę wilgoci o trzy do pięciu procent w zimnych, suchych warunkach. Gdy mieszane z ługiem wyciągniętym z popiołu drzewnego, zachodzi reakcja chemiczna zwana zmydlaniem. Tłuszcz plus ług równa się mydło plus gliceryna. Średniowieczne mydło było ostre, wysokie P H, silny zapach, ale skuteczne w usuwaniu brudu i tłuszczu. Dzisiaj prawdopodobnie nie będziesz wytapiać własnego łoju, ale zasady pozostają. Krem lanolinowy jest dostępny w każdej aptece. Uniewodornia skórę równie skutecznie. Olej kokosowy zapewnia podobne właściwości. Wosk pszczeli działa do uniewodorniania skóry i tkaniny. Lekcja nie brzmi używaj łoju. Lekcja brzmi rozumiej właściwości tłuszczów. Odpychające wodę, zatrzymujące ciepło, gęste kalorią, wielofunkcyjne. Jedna substancja rozwiązująca siedem różnych problemów przetrwania. To elegancki projekt systemu. Sekret dziewiąty. Warstwa tłuszczu. Średniowieczni chłopi rzadko kąpali się zimą. Dla naszej nowoczesnej wrażliwości to brzmi obrzydliwie. Ale spójrz na to przez pryzmat fizyki przetrwania. Wyłania się inny obraz. Gdy myjesz skórę mydłem, usuwasz naturalne oleje. Specjalnie sebum, woskową substancję produkowaną przez gruczoły łojowe. Ta oleista warstwa służy wielu funkcjom. Hydrofobowa bariera, która odpycha wodę. Właściwości antymikrobowe. Funkcja termoregulacyjna zmniejszająca parowanie utraty ciepła. Ochronny film przeciw drażniącym środowiskom.
Latem, gdy jest gorąco i mocno się pocisz, częste mycie ma sens. Ale zimą częste mycie usuwa twoją podstawową obronę skóry. Chłopi, którzy pracowali z owcami, odkryli to instynktownie. Lanolina w wełnie owczej przenosiła się na ich ręce i twarz. Zauważyli, że te obszary nie pękały ani nie marzły tak łatwo. Lanolina jest chemicznie podobna do ludzkiego sebum. Gdy stosowana na skórę, wzmacnia istniejącą barierę lipidową. Niektórzy chłopi celowo pocierali lanolinę lub wytopiony tłuszcz w odsłoniętą skórę przed pracą na zewnątrz. To tworzyło wzmocnioną wodoodporną wiatroszczelną barierę. Woda na skórze przewodzi ciepło z ciała około dwadzieścia pięć razy szybciej niż powietrze. Nawet niewielka wilgoć dramatycznie zwiększa utratę ciepła. Tłuszczowa warstwa zapobiegała dotarciu wilgoci do powierzchni skóry. Badanie armii U S A z dwa tysiące dziewiątego roku porównywało tempo utraty ciepła. Czysta skóra versus skóra leczona kremem barierowym na bazie lanoliny w zimnych, wilgotnych warunkach. Czysta skóra miała przepływ ciepła w jedenaście watów na metr kwadratowy. Leczona skóra miała siedemset osiem watów na metr kwadratowy. Redukcja o dwa przecinek Ta dwadzieścia dziewięć procent różnica utrzymana przez godziny lub dni mogła oznaczać różnicę między utrzymaniem temperatury rdzenia a poślizgnięciem się w hipotermię. To nie znaczy, że chłopi nigdy się nie kąpali. Praktyka była sezonowa. Lato. Kąpiel jeden do dwa razy w miesiącu, czasem tygodniowo podczas żniw. Zima. Kąpiel zmniejszona do raz na cztery do ośmiu tygodni. Lub wcale dla najbiedniejszych. To nie było lenistwo. To było zarządzanie ryzykiem. Kąpiel zimą oznaczała ogrzewanie dużych ilości wody, rozbieranie się nago w zimnym pokoju, pocenie się całego, usuwanie ochronnych olejów skóry. Kalkulacja ryzyko-korzyść czyniła zimowe kąpiele niepraktycznymi dla przetrwania. Dzisiaj nie sugerujemy, żebyś przestał się kąpać, ale zasada pozostaje ważna. Przed zimową pracą na zewnątrz profesjonaliści outdoorowi stosują krem lanolinowy na ręce i twarz, wazelinę na odsłoniętą skórę, kremy barierowe specjalnie zaprojektowane do pracy w zimnie. Podczas wielodniowych zimowych ekspedycji alpiniści i polarnicy ograniczają mycie do krytycznych obszarów z minimalną wodą. Unikają mycia całego ciała, które usuwa ochronne oleje. Stosują kremy barierowe na bazie lanoliny codziennie. Armia U S A wydaje krem barierowy zimowy żołnierzom. Aktywny składnik lanolina. Nie byli brudni. Byli zaprojektowani do przetrwania. Tłuszczowa warstwa nie była brudna. To był pancerz. Są świadectwem głębokiego zrozumienia fizyki, biologii, nauki o materiałach i projektowania systemów. Uczą nas, że prawdziwe przygotowanie nie dotyczy fantazyjnego sprzętu czy najnowszej technologii. Dotyczy wiedzy i umiejętności, które działają, gdy systemy zawodzą. W naszym świecie, gdzie systemy, od których zależymy, są coraz bardziej kruche, podręcznik przetrwania chłopa oferuje coś bezcennego. Plan samowystarczalności. Dowód, że nie potrzebujesz wysokiej technologii, żeby stworzyć ciepły, wygodny, bezpieczny dom. To, czego potrzebujesz, to zrozumienie naturalnych materiałów i gotowość do pracy z naturą, nie przeciw niej. Czy nadal polegamy wyłącznie na kruchych, energochłonnych systemach, które upadają, gdy gaśnie prąd? Czy ponownie uczymy się odpornych zasad projektowania sprawdzonych przez wieki?
Średniowieczny chłop nie był mądrzejszy od nas, ale pod wieloma względami był mądrzejszy. Rozumiał, że przetrwanie nie dotyczy dominacji nad naturą przez technologię. Dotyczyło integracji, używanie obserwacji, doświadczenia i nagromadzonej wiedzy do tworzenia systemów, które były odporne, adaptacyjne i regeneracyjne. Jeśli ta wiedza jest dla Ciebie cenna, upewnij się, że jesteś subskrybentem. Odkrywamy więcej zapomnianych systemów, które mogą zmienić sposób, w jaki myślisz o przetrwaniu i samowystarczalności. Która z tych starożytnych umiejętności wydaje Ci się najbardziej istotna do ponownego nauczenia dzisiaj? Daj mi znać w komentarzach poniżej. Zima chłopa była długa i ciężka, ale przeżyli ją pokolenie za pokoleniem, używając niczego oprócz pomysłowości, obserwacji i zasobów, które zapewniała ziemia. My też możemy.